Dzień dobry Państwu, jak można zauważyć, znajdujemy się dziś w studiu, więc to oznacza kolejny odcinek wywiadu z gwiazdami. Naszym dzisiejszym gościem będzie osoba pełna energii oraz o dość nietypowym wyglądzie i niezwykłej charyzmie. A więc powitajmy ciepłymi brawami Anię Desu. Witaj, Ania Desu. Jest nam niezmiernie miło Cię gościć.
Z tej strony Ania Desu.
O tak, to ona pełna energii, Ania Desu, zwana również Sedesu. Dobrze, przejdźmy może do wywiadu. Aniu, jesteś królową Funny Moments w Królestwie MSP, jak się z tym czujesz?
Och, Elno. Czuję się niesamowicie. Czuję się wyróżniona, ponieważ taka rola w Królestwie MSP to nie jest byle co. Jest ważna i stała.
No tu się z tobą zgodzę. Aniu, jakiś czas temu na twoim kanale zaszła fascynująca zmiana profilowego, może chciałabyś wyjaśnić nam i publiczności, skąd taka zmiana?
Wstałam pewnego dnia i poczułam w głębi taką potrzebę zmiany. Potrzebę odnalezienia lepszej siebie. Stąd taka nagła zmiana.
To naprawdę ciekawa i intrygująca historia, Aniu, to ja mam nadzieję, że z obecnym zdjęciem profilowym czujesz się zdecydowanie lepiej i dziękuję za rozjaśnienie nam sytuacji. Tym akcentem przechodzimy do następnego segmentu. A więc, pora na Kiss Marry Kill, zaczynajmy to tak. Leśny. Konek. Klali.
O kurczę. No dobra, to tak. Leśny Kill. Klali. Kiss Konek Mary.
To były mocne wybory. A teraz nadszedł czas na szybkie strzały. Klai czy Sky?
Fly.
Rajtuzy czy klocki Tetris?
Rajtuzy.
Luna czy pies Vigelo?
Trudny wybór, ale myślę, że pies Luna. Pies Vigello jest nowy, przez co trudniej go poznać i ocenić jego osobowość. Lunę znamy dłużej i wiemy, że jest miła oraz ciepła osoba, więc wybiorę ją.
To były szybkie strzały Ani Desu, a my się z Państwem żegnamy i życzymy miłego dnia.
Czasami mam ochotę tak komuś przypierdolić, że nawet kurwa Google by go nie wyszukało.